Projekt uchwały numer dziewięć przez sześćdziesiąt siedem przez piętnaście Rady Miasta Świdwin z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza miasta Świdwin. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku z późniejszymi zmianami i artykułu dwieście dwadzieścia dziewięć punkt trzeci ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego Kodeks Postępowania Administracyjnego, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku z późniejszymi zmianami uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Po rozpatrzeniu skargi pana Marka Tarki na działalność burmistrza miasta Świdwin dotyczącej ograniczenia dostępu do informacji publicznej uznaje się skargę za bezzasadną z przyczyn zawartych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Miasta Świdwin do powiadomienia skarżącego o sposobie załatwienia skargi. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Dnia dwunastego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku radny miasta Świdwin Marek Tarka złożył skargę na burmistrza miasta dotyczącą ograniczenia dostępu do informacji publicznej. Skarżący podnosi, że plan zagospodarowania przestrzennego miasta Świdwin nie został opublikowany w Biuletynie Informacji Publicznej, nie został on wyłożony i upubliczniony dla mieszkańców i radnych. Zarzuty skargi radnego dotyczą również braku publikacji projektów uchwał o zmianach planu zagospodarowania przestrzennego miasta Świdwin na stronach internetowych miasta Świdwin, jak również sposobu prowadzenia dyskusji publicznej odnośnie zmian planu. Skarżący w konsekwencji zarzuca burmistrzowi miasta Świdwin naruszenie przepisów ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o dostępie do informacji publicznej oraz ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Komisje połączone Rady Miasta Świdwin, Komisja Rozwoju Gospodarczego i Budżetu, Komisja Bezpieczeństwa, Praworządności, Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska oraz Komisja Oświaty, Kultury, Sportu i Polityki Społecznej przedmiotową skargę rozpatrywały na posiedzeniu w dniu osiemnastego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku i ustaliły, co następuje. Prawo do uzyskiwania informacji publicznych uregulowano kompleksowo w ustawie o dostępie do informacji publicznej, która odzwierciedla konstytucyjny zapis artykułu sześćdziesiątego pierwszego o prawie obywateli do informacji o działaniach władz publicznych. Ustawa nakazuje organom władzy państwowej i innym podmiotom Udostępniać każdą informację o sprawach publicznych, to jest informację publiczną za wyjątkiem informacji niejawnych. Zgodnie z ustawą prawo do informacji publicznej obejmuje uprawnienie do niezwłocznego uzyskania takiej informacji zawierającej aktualną wiedzę o sprawach publicznych. Na prawo do informacji publicznej składają się uprawnienia do uzyskania informacji publicznej, w tym informacji przetworzonej, wglądu do dokumentów urzędowych, dostępu do posiedzeń kolegialnych organów władzy publicznej pochodzących z powszechnych wyborów. Prawo to przysługuje każdej osobie. Od osoby występującej o informację publiczną nie wolno żądać uzasadnienia wniosku. Ogólna zasada udostępniania każdej jawnej informacji o sprawach publicznych jest sprecyzowana w rozdziale drugim ustawy. Wskazano tam wprost, jakie informacje podlegają upublicznieniu. Są to między innymi informacje o organach władzy publicznej, w tym ich statusie prawnym, organizacji, kompetencjach, majątku, osobach sprawujących w nich funkcje i ich kompetencjach, zasadach funkcjonowania organów władzy publicznej, w tym o sposobach załatwiania spraw, stanie przyjmowanych spraw i kolejności ich załatwiania, prowadzonych rejestrach, ewidencjach i archiwach, polityce władz, w tym o zamierzeniach, projektach aktów normatywnych, programach dotyczących realizacji zadań publicznych, danych publicznych, w tym dokumenty urzędowe, stanowiska w sprawach publicznych zajętych przez funkcjonariuszy publicznych, treść wystąpień i ocen dokonywanych przez organy władzy publicznej, informacja o stanie państwa, majątku publicznym. Na mocy ustawy mają być jawne i dostępne posiedzenia kolegialnych organów władzy pochodzących z wyborów. Ustawa nakazuje sporządzać i udostępniać stenogramy lub protokoły z obrad. Udostępnianie informacji publicznych następuje poprzez ogłaszanie w internetowym biuletynie informacji publicznych, udostępnianie na wniosek zainteresowanego, wyłożenie w powszechnie dostępnym miejscu lub poprzez terminale informacyjne, informaty. Przy tym, przy czym artykuł dziesiąty i jedenasty ustawy precyzuje, iż na wniosek osób zainteresowanych informacja publiczna jest udostępniana w razie braku jej udostępnienia w Biuletynie Informacji Publicznej. Informacja taka może być również udostępniana w drodze wyłożenia lub wywieszenia w miejscach ogólnie dostępnych oraz przez zainstalowanie w tychże miejscach urządzenia umożliwiającego zapoznanie się z tą informacją. Z powyższego wynika, iż tryb wnioskowy jest przewidziany dla informacji, których nie zamieszczono w B I P lub centralnym repozytorium. A zatem artykuł dziesiąty ustęp pierwszy wprowadza tak zwaną negatywną klauzulę wnioskowego trybu udzielania informacji.
Poradnictwo Stefański, ustawa o dostępie do informacji publicznej, wybrane zagadnienia w świetle orzecznictwa sądowego, P I P dwa tysiące cztery, dwa, przecinek, strona sto cztery. Oznacza to, że adresat wniosku zwolniony jest z obowiązku udostępniania informacji, jeżeli została ona ujawniona w B I P lub Centralnym Repozytorium. W przypadku złożenia wniosku podmiot zobowiązany zawiadamia wnioskodawcę o braku stosowania trybu wnioskowego w związku z ujawnieniem żądanych, żądanej informacji w B I P oraz z podaniem precyzyjnego adresu internetowego, pod którym się ona znajduje. Poradnictwo Sibiga, prawne formy działania podmiotów udostępniających informację publiczną na żądanie indywidualne, P P P dwa tysiące siedem, numer trzy, strona osiemnaście. Podobną praktykę adresat wniosku powinien zastosować w przypadku, gdy informacja publiczna, której dotyczy wniosek, została umieszczona w centralnym repozytorium. Żądanie udostępnienia informacji publicznej zamieszczonej w B I P lub centralnym repozytorium jest więc bezprzedmiotowe, a organ powinien ograniczyć się jedynie do pisemnego poinformowania wnioskodawcy o tej okoliczności. Poradnictwo I. Kamińska, ustawa o dostępie do informacji publicznej, komentarz, wydanie drugie, LexisNexis dwa tysiące dwanaście. Prowadzonego postępowania wyjaśniającego nie potwierdziły się zarzuty stawiane przez skarżącego, gdyż ustalono, że plany zagospodarowania przestrzennego, jak również ich zmiany są udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miasta Świdwin w zakładce Miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego. Procedury tworzenia i funkcjonowania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego regulują przepisy ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Skarga radnego dotyczy postępowania organu burmistrza miasta Świdwin w konkretnej sytuacji uregulowanej w artykule siedemnastym tejże ustawy, a mianowicie jednego z etapów procedury planistycznej, to jest wprowadzania zmian wynikających z uzyskanych opinii i dokonanych uzgodnień oraz ogłaszania o wyłożeniu projektu planu zagospodarowania przestrzennego miasta Świdwin do publicznego wglądu na co najmniej siedem dni przed dniem wyłożenia i wykładania tego projektu wraz z prognozą oddziaływania na środowisko do publicznego wglądu na okres co najmniej dwudziestu jeden dni oraz organizacji w tym czasie dyskusji publicznej nad przyjętymi w projekcie planu rozwiązaniami. Celem wykazania zasadności skargi ustalić zatem należy, czy burmistrz miasta Świdwin przeprowadził wskazywaną przez radnego procedurę planistyczną w sposób zgodny z prawem. Pierwszą czynnością, jaką zgodnie z artykułem siedemnastym punkt pierwszy po podjęciu przez Radę Gminy uchwały o przystąpieniu do sporządzania planu miejscowego jest zobligowany wykonać organ wykonawczy gminy, jest ogłoszenie w prasie miejscowej oraz przez obwieszczenie, a także sposób zwyczajowo przyjęty w danej miejscowości o podjęciu uchwały o przystąpieniu do sporządzania planu miejscowego, określając formę, miejsce i termin składania wniosków do planu, jednak nie krótszy niż dwadzieścia jeden dni od dnia ogłoszenia. Przedłożone do sporządzenia opinii dokumenty jednoznacznie wskazują, iż burmistrz miasta Świdwin na stronie internetowej B I P Urzędu Miasta w dniu dziesiątego października dwa tysiące czternastego roku zamieścił ogłoszenie o wyłożeniu do publicznego wglądu projektu uchwały w sprawie zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego i projektu oddziaływania na środowisko miasta Świdwin w obszarach trzecim i piątym. Jednocześnie w październiku dwa tysiące czternastego ukazało się w Głosie Koszalińskim właściwe ogłoszenie. Od dnia ogłoszenia każdy zainteresowany mógł stosownie do tej regulacji składać wnioski, wobec których ustawodawca nie przewidział szczególnej formy. Zgodnie z artykułem siedemnastym punkt pierwszy organ wykonawczy gminy zobowiązany jest jedynie do ogłoszenia w prasie miejscowej przez obwieszczenie, a także w sposób zwyczajowo przyjęty w danej miejscowości o podjęciu uchwały o przystąpieniu do sporządzania planu miejscowego oraz o wyłożeniu projektu planu do publicznego wglądu. Dlatego też do obowiązków tych organów nie należy imienne zawiadamianie osób mających potencjalny interes prawny w kwestionowaniu zapisów planu miejscowego o wszczęciu procedury planistycznej. Poradnictwo wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego we Wrocławiu z dnia pierwszego sierpnia dwa tysiące ósmego roku, Lex numer czterysta pięćdziesiąt dziewięć czterysta jedenaście. Fakt podjęcia uchwały o przystąpieniu do sporządzenia planu miejscowego musi zostać podany do publicznej wiadomości również przez obwieszczenie i sposób zwyczajowo przyjęty w danej miejscowości. Taka formuła przepisu wskazuje, że chodzi tu o obwieszczenie, w nawiasie ogłoszenie, koniec nawiasu, o zasięgu miejscowym. Przedmiotowe obwieszczenie burmistrz miasta Świdwin zamieścił na tablicy informacyjnej Urzędu Miasta. Organ wykonawczy gminy następnie wprowadza do projektu planu miejscowego takie zmiany, które wynikają z uzyskanych opinii i dokonanych uzgodnień oraz ogłasza o wyłożeniu projektu planu lub zmiany planu do publicznego wglądu na co najmniej siedem dni przed rozpoczęciem wyłożenia i wykłada ten projekt wraz z prognozą oddziaływania na środowisko do publicznego wglądu na okres co najmniej dwudziestu jeden dni oraz organizuje w tym czasie dyskusję publiczną nad przyjętymi w projekcie placu, planu <clears throat> rozwiązaniami.
Artykuł siedemnasty punkt dziewiąty. Oba te fakty miały miejsce w dniu dziewiątego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Ogłoszenie w Głosie Koszalińskim, zamieszczenie na B I P w zakładce ogłoszeń. Wyłożenie projektu planu do publicznego wglądu jest formą udziału społeczeństwa w zarządzaniu demokratycznym państwem, zaś dyskusja stanowi realizację uprawnienia przysługującego społeczności lokalnej oraz innym jednostkom zainteresowanym zamierzeniami planistycznymi na obszarze danej gminy, gwarantującego im wypowiedzenie się w kwestii projektowanych ustaleń planu, które to ustalenia w wyniku uchwalenia planu miejscowego stają się prawem powszechnie obowiązującym, oddziałującym na sferę praw właścicielskich tych podmiotów. Ustawa co prawda nie definiuje pojęcia dyskusji publicznej, jednakże pojęcie to doczekało się bogatego orzecznictwa i stanowi już doktrynę. Przykładowo w wyroku z dwudziestego czerwca dwa tysiące szóstego roku dwa O S K dwieście siedemdziesiąt siedem przez dwa tysiące sześć Lexis Nexis numer dwieście pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć C B O S A, koniec nawiasu, Naczelny Sąd Administracyjny wskazał, że istotą dyskusji publicznej jest to, iż podmioty w niej uczestniczące wypowiadają swoje opinie co do rozwiązań przyjętych w projekcie planu. Cechą dyskusji publicznej jest zatem zamiar wysondowania opinii, w nawiasie poglądów, stanowiska, koniec nawiasu, określonych grup społecznych, w nawiasie wspólnoty samorządowej lub zainteresowanych środowisk, koniec nawiasu. Nie ulega wątpliwości, iż powinna ona być organizowana tak, by każdy zainteresowany mógł wziąć w niej udział i miał zapewnioną możliwość i swobodę wypowiedzi odnośnie do rozwiązań przyjętych w projekcie planu. Dyskusja ma charakter opiniodawczy, a więc jej wynik nie jest wiążący dla organów gminy. Odnośnie do formy dyskusji publicznej Naczelny Sąd Administracyjny wskazuje, że jako dyskusję publiczną można traktować na przykład otwarte spotkanie czy też publikację wypowiedzi w prasie. Istotą dyskusji publicznej zdaniem sądu jest to, iż uczestniczące w niej podmioty wypowiadają swoje opinie co do rozwiązań przyjętych w projekcie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Wykaz uwag zgłoszonych podczas dyskusji publicznej wraz ze wskazaniem ich rozpatrzenia organ wykonawczy gminy przedkłada Radzie Gminy wraz z projektem planu. Burmistrz miasta Świdwin przeprowadził dyskusję publiczną w temacie zmian miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Świdwin w dniu szóstego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Konsekwencją poczynionych ustaleń stwierdzić należy brak naruszenia przez burmistrza miasta Świdwin przepisów ustawy o dostępie do informacji publicznej oraz ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, a w konsekwencji uznać przedmiotową skargę w tym zakresie za bezzasadną. Chciałby odnieść się. Bardzo proszę, pan radny Tarka.
Szanowni Państwo, ja wnosiłem skargę, więc zobligowany jestem do tego, żeby tę swoją skargę uzasadnić. Dlaczego ją, dlaczego ją wniosłem? Najpierw tylko króciutko odniosę się do tego uzasadnienia. Tu jest napisane, że wszystkie komisje ustaliły, co następuje w tym uzasadnieniu. Ja jestem zastępcą przewodniczącego z jednej komisji i nie przypominam sobie, żebyśmy w tej sprawie wydawali opinię czy podejmowali uchwałę. Więc jest to uzasadnienie i opinia albo pana przewodniczącego, albo pana burmistrza, a nie wszystkich. Jeżeli chodzi natomiast o skargę, którą wniosłem, yy, sprawa wyglądała w ten sposób. szóstego sierpnia odbyły się, yy, odbyła się ta dyskusja społeczna. Wyglądała ona tak, że przyjechała pani, ja tej pani nie znam, tam stała mapa i pani jeździła tym wskaźnikiem po tej mapie i omawiała tam przez pół godziny, wygłosiła monolog, z którego ja, prawdę mówiąc, niewiele zrozumiałem. Ja nie będę mówił o innych, może są ode mnie mądrzejsi. Co wtedy zrobiłem? Poprosiłem wtedy sekretarza miasta, żeby cały plan zagospodarowania miasta umieścił na B I P-ie. Pan sekretarz miasta odpowiedział, że na B I P-ie nie umieści, umieści na stronie miasta. Później pan powie swoje zdanie na ten temat. I oczywiście w tym dniu, to to był poniedziałek chyba dziesiątego czy tam dziewiątego, no nie pamiętam. Faktycznie na B I P-ie ukazały się, ukazało się takie coś, nie na B I P-ie, tylko na stronie Urzędu Miasta. Takie coś się ukazało. Są to dwa projekty, bo się ukazały dwa. Dwa projekty uchwał o zmianie planu zagospodarowania, gdzie jest bardzo duża część opisowa. I są, proszę Państwa, mapy. Takie mapy. Z tych map generalnie niewiele można odczytać, ja bym nawet powiedział, że nic. Nie ma tutaj terenów, nie, nie da się odczytać tele, terenów elementarnych, czyli geodezyjnych. Same legendy map są zupełnie nieczytelne. I te mapy nie odbiegają od tych map, które są zamieszczone w Biuletynie Informacji Publicznej. Dla mnie to nie jest informacja publiczna, tylko dezinformacja publiczna. I teraz, żeby powiedzieć więcej na ten temat, to ja pokusiłem się o to, żeby sięgnąć do Biuletynu Informacji Publicznej w mieście Strzelce Krajeńskie, z którego pochodzę. I bez żadnych skarg i wniosków, proszę Państwa, to jest mapa do projektu uchwały o zmianie zagospodarowania i tu można odczytać tereny elementarne, można odczytać oznaczenia. Mapa jest elegancka i czytelna. Proszę, zobaczcie sobie Państwo, jak wygląda mapa.
Oczywiście ja to wziąłem pierwszą z brzegu tą uchwałę, bo tamtego jest dużo. Wziąłem też studium. U nas zostało zamieszczone studium kolorowe, ale nie ma tam również, ale na tym studium, studium nie zauważyłem symboli. To jest następna mapa. Generalnie to można obrabia, obrabiać i odczytywać dokładnie, na co się ma ochotę. Czy ja się nie zgadzam z tym, że nie można tego zrobić. Można zamieszczać te mapy dowolnie, można je obrabiać. Ja tak wydrukowałem tylko właśnie przykładowo. Teraz proszę Państwa, po co ten cały cyrk? Przypominam, że niedawno pan burmistrz zbył działki przy ulicy Królowej Jadwigi bez przetargu, nieistniejącej fabryce albo podstawionej spółce, można mówić jak się chce, fabryki nie widziałem nigdy. I były to działki pięćdziesiąt na trzydzieści trzy, to jest numer geodezyjny.
Do rzeczy, panie radny.
Słucham?
Do, do rzeczy.
Ale ja mówię do rzeczy, ja mówię, o co chodzi. Bo tu jest zwykły, zwykły przekręt ukryty i tyle.
W temacie.
pięćdziesiąt na trzydzieści trzy, pięćdziesiąt na trzydzieści cztery, numery geodezyjne. I są to działki oznaczone symbolem pięćdziesiąt pięć P S U R, czyli produkcja składowo-magazynowa, usługi i rzemiosło. I na tej działce one są. Niech mi ktoś z tej mapy odczyta gdzie. Na górze. No ja już też wiem, że na górze. Pan radny Szyposzyński był w urzędzie i jakieś tam pytania zadawał. Dowiedział się pan o tym? Że, że, że pan burmistrz będzie konsekwentnie uzbrajał prywatne działki?
Akurat o to nie pytałem. O to nie pytałem.
Ale nikt tutaj z urzędników o tym nie powiedział. I dlatego nasz biuletyn informacji publicznej wygląda jak wygląda. Ja apeluję do pań i panów radnych o to, żeby przyjęli moją skargę, którą wniosłem. W zależności od tego oczywiście, jakie pytanie zada tutaj pan przewodniczący. Żeby głosować za przyjęciem tej skargi. I jak będzie już do głosowania projekt uchwały o zmianie planu zagospodarowania, to też apeluję o odrzucenie tego planu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z radnych? Czy ktoś chciałby się odnieść? Bardzo proszę, pan sekretarz miasta Andrzej Rakowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, pan radny Tarka mówił o projekcie planu zagospodarowania przestrzennego. To nie jest projekt. To plan zagospodarowania przestrzennego jest aktem prawa miejscowego, obowiązującym prawem, a pan ciągle mówi o projekcie. Więc projekt zmian planu zagospodarowania przestrzennego był zgodnie z pana sugestią Ujawnione na stronach internetowych Urzędu Miasta, a pan, no nie wiem, nie pytał się o plan zagospodarowania przestrzennego, tak jakby nie wiadomo było, o co panu chodzi. A przypomnę, ten plan zagospodarowania przestrzennego dla wszystkich obszarów był od samego początku w Biuletynie Informacji Publicznej. Zanim pan wystosował tą skargę, że czegoś nie ma w Biuletynie Informacji Publicznej, trzeba było po prostu sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest. O tych mapach. Te mapy zostały przekonsultowane przez wszystkie organy, które winny się o nich odnieść, do nich odnieść. Znajdują się w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego w takiej formie, w jakiej są umieszczone w B I P-ie i tu nikt do tego nie miał zastrzeżeń, tak? Co prawda no, kolorowych nie ma, ale być może w niedługim czasie i, i tutaj sprawimy, żeby te mapy były cyfrowe w wersji kolorowej i, i żeby były bardziej widoczne. Na chwilę są, obecną są takie, jakie są. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze odczytam Państwu, co na tych prywatnych już działkach jest w tym projekcie i co pan burmistrz konsekwentnie realizuje.
No ale to
Teren wymaga pełnego uzbrojenia, a to jest ważne, bo po to jest Biuletyn Informacji Publicznej, żebym ja się o tym dowiedział.
Pan nie ma głosu, ważne.
A ja, radny, nie mogę się tutaj o tym dowiedzieć. A taki mieszkaniec Świdwina, gdzie on się dowie?
No,
A z tych map nic się nie odczyta. Ja panu zostawię tę mapę, ja panu dam. Zobaczy pan, jak wygląda Biuletyn Informacji.
no, w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego też.
Teren wymaga pełnego uzbrojenia w sieci urządzenia infrastruktury technicznej i przyłączenia do istniejących sieci miejskich. Na terenie budowa stacji transformatorowej piętnaście zero cztery K V sześćdziesiąt siedem E T. Ścieżki deszczowe przemysłowe wymagają podczyszczenia na teren działek. Na terenie zapewnić jedno miejsce parkingowe, zaprojektować ulicę K D L, K D W. I to się znajduje. Jak już człowiek dojdzie sam żmudnie do tego, to można to faktycznie znaleźć.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze jedno, jeszcze chwilkę. I ostatnia część, część, zasady i warunki podziału. Wielkość działek minimum trzy tysiące metrów kwadratowych, możliwość łączenia działek. Czyli tam wątpię, żeby jakaś fabryka powstała. Prywatne działki za publiczne pieniądze.
To skargi fabryki.
Zresztą sam pan burmistrz mówi,
To nie jest związane ze skargą, panie radny.
jest, bo ja się tego nie mogłem dowiedzieć. A od tego jest Biuletyn Informacji Publicznej i koniec. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś uwagi, spostrzeżenia? Nie stwierdzam. Wobec tego możemy przystąpić do głosowania. I nie tak, panie radny, jak pan sugeruje, jakie pytanie zada przewodniczący, tylko przeczytam paragraf pierwszy, tak jak on brzmi i tak jak pan materiały otrzymał. Po rozpatrzeniu skargi pana Marka Tarki na działalność burmistrza miasta Świdwin dotyczącej ograniczenia dostępu do informacji publicznej uznaje się skargę za bezzasadną z przyczyn zawartych w uzasadnieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały.
Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w takim brzmieniu? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny? Raz. Proszę zaznaczyć. Kto się wstrzymał? Dwie osoby. Przepraszam. Pan Konat ukrył się tam, albo pan Tarka się przesunął do przodu.
Ręka wystająca
Rozumiem, słaba ręka. Trzy, czyli przyjęliśmy projekt uchwały jedenastoma głosami za, jeden przeciwny.